Od kilku lat zamiast wspólnego śpiewania kolęd na rynku w Rychwale organizowany jest Jarmark Bożonarodzeniowy. To wydarzenie doskonale się przyjęło w tamtejszej społeczności, więc nie dziwi, że przyjeżdżają również zainteresowani spoza gminy.
Rychwalski Jarmark Bożonarodzeniowy organizujemy w tym roku po raz trzeci. Co prawda drugi raz będzie on wyglądał w taki sposób, jak sobie założyliśmy, ponieważ w ubiegłym roku ze względu na to, że pandemia nas mocno ograniczyła, to włączyliśmy w to tak zwany korowód mikołajkowy. Natomiast zarówno w 2019 roku, jak i w 2021 roku będzie tak, jak faktycznie sobie założyliśmy. Już w tej chwili mogę Państwa poinformować, że jest około 25 stoisk będzie zorganizowanych na rychwalskim rynku, a więc będzie bardzo wiele atrakcji. Będziemy chcieli nadać już świąteczny nastrój właśnie 5 grudnia.
W tych 25 stoiskach będzie można zaopatrzyć się w świąteczne ozdoby, skosztować różnych potraw i lokalnych wyrobów, a także posłuchać kolęd i pastorałek w wykonaniu uczniów miejscowych szkół. Tego dnia tradycyjnie burmistrz wraz z dziećmi i młodzieżą oficjalnie rozświetlą choinkę, która na rynku wprowadza świąteczny klimat.
Koło Gospodyń Wiejskich w Rychwale już przygotowuje i na pewno w niedzielę będzie cudownie smakował barszcz z uszkami, który będzie dla każdego uczestnika, który pojawi się na rychwalskim rynku. Jeśli pogoda nam dopisze, to na pewno będzie to cudowne przeżycie i już rozpoczynamy świętowanie okresu związanego z Bożym Narodzeniem.
Warto zatem wybrać się do Rychwała w najbliższą niedzielę. Jarmark startuje od godziny 12, zaś od 14 odbędzie się spotkanie z Mikołajem, a wszyscy zmarznięci będą mogli się rozgrzać gorącym barszczykiem z uszkami.